Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie w ten piękny wiosenny dzień wszystkich miłośników pięknych woni. Po ostatnim filmie, w którym opowiadałam o tym, jakich to perfum nie lubię, odczuwam coś w rodzaju wyrzutów sumienia i myślę, że ten film, który Wam dzisiaj zaproponuję, to jest film zrodzony właśnie z takiego uczucia, a jest to uczucie mówiące o tym, że może jednak nie warto mówić o tych kwestiach negatywnych. Ale skoro film już jest, skoro ma pewien odzew, skoro jest całkiem dużo komentarzy, postanowiłam go tam już zostawić na tym moim kanale, niech sobie wisi. Też dla mnie jako takie memento. W związku z tym dzisiaj proponuję temat bardzo pozytywny. Chcę Wam zaproponować perfumy, które polecam ze szczerego serca, które naprawdę można nosić bez wstydu, które są perfumami uniwersalnymi, które myślę, że też mogą stanowić taki pewniak zakupowy. Kierowałam się oczywiście kilkoma kryteriami. Pewnych perfum po prostu tu nie znajdziecie. Nie znajdziecie takich bardzo klasycznych klasyków jak Shalimar czy Piątka, bo to jest zbyt oczywista rzecz, że takie perfumy są pewniakami, ale też nie każdy je lubi. Unikałam perfum, które są bardzo łatwo rozpoznawalne, które po pierwszym powąchaniu już właściwie każdy wie, jakie to perfumy, z tego względu, że są bardzo modne. Znajdziemy tu kilka perfum, które mają dość wyrazisty i charakterystyczny akord zapachowy, ale nie są na tyle modne obecnie, żeby mogły zdradzać od pierwszego powąchania swoją tożsamość, to kim są. Kierowałam się jeszcze dwoma kryteriami przy doborze tej dziesiątki, która jak myślę będzie pewnie jedenastką, dwunastką, no zobaczymy. Mianowicie nie wybieram perfum zbyt drogich. Oczywiście ja zawsze twierdzę, że perfumy muszą kosztować. Tanie perfumy to jest ciekawostka. Tak naprawdę jeśli chcemy używać perfum i mieć z tego satysfakcję, no to wydawanie musi nas trochę zabolać. W związku z tym wyznaczyłam sobie taką granicę, że perfumy powyżej, które kosztują powyżej pięciuset złotych za pięćdziesiąt mililitrów, to już jest ta kategoria dla mnie taka trudno akceptowalna cenowo i jak sądzę, również dla Was. No i taka kolejna rzecz ważna, żeby to były perfumy, które są takie w miarę dostępne. Więc zaglądnęłam na popularną, na stronę popularnej perfumerii, no i właściwie idąc tropem tego, co jest dostępne na rynku, wybrałam dla Was kilka perfum i o mało nie przegapiłam jednego produktu od Yves Rochera, no bo to jest taka perfumeria, gdzie tych perfum nie ma. Zacznę od perfum takich delikatnych, w mojej opinii. Świetnym produktem zapachowym, może trochę niedocenianym, to są te perfumy, one są bardzo długo na rynku. Myślę, że bije im już, no, dwadzieścia lat, myślę, że już są, tyle, tyle, tyle mogą już mieć skończone. Tommy Hilfiger, Tommy Girl. Świetne, uniwersalne perfumy na dzień, bez żadnych ekstrawagancji, co ciekawe, w ogóle się nie zestarzały, więc jeśli szukacie czegoś do pracy, co nie poraża otoczenie, to polecam te perfumy, a jeśli macie z nimi już jakieś do, do, doświadczenie, obserwacje i uważacie, że nie wytrzymały próby czasu, śmiało możecie o tym pisać. Zróbmy tą listę tych perfum, które no, można nosić bez poczucia wstydu, bez poczucia jakiegoś zażenowania. Zróbmy tą listę razem. Ja coś zaproponuję, a wy dodacie. Bo to nie jest tak, że perfumy, które się znajdą poza tą listą, nie musiałyby, nie mogłyby się na niej znaleźć. No po prostu film nie może być za długi. Tommy Girl. Myślę, że to były perfumy z tej samej stajni, które chcę Wam pokazać teraz. Clinique Happy. Jedyne, co mogę, co mam do zarzucenia tym perfumom, że one w mojej opinii bardzo szybko się starzeją. Nie wiem, jeżeli macie inne doświadczenie, to dajcie znać. I tak samo męska wersja tych perfum i damska, i flankery. Wszystkie są absolutnie godne do lecenia, do, godne polecenia jako perfumy do pracy. Clinique Happy, no nazwa. No jak widzicie, mój flakonik już jest mocno, mocno zmęczony. Kiedyś wręcz nadużywałam tych perfum, uwielbiałam je bardzo. No takim flagowcem wśród perfum bezpiecznych, neutralnych, no na pewno jest ten, więc też jest godny polecenia. Elizabeth Arden Green Tea, można powiedzieć Evergreen. Świetne perfumy. No i teraz tak, pokażę Wam, to jest tester perfum Aqua Allegoria. I Wy zapewne się teraz zastanawiacie, które to perfumy. Ja oczywiście Wam pozwolę sobie tu pozastanawiać się w spokoju. To jest tylko, powiedzmy, taki eksponat do pokazywania. W środku są inne perfumy, które też są niezłe, ale nie są tak uniwersalne jak te, które chcę Wam polecić. Aqua Allegoria, kiedy zadebiutowała na rynku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, to były cztery produkty. Lawendowy, grejpfrutowy, różany i Herba Fresca. I ja polecam Herba Fresca. Tą kompozycję zielona, wytrawna, świetna. A tutaj mam, tak szczerze powiedziawszy, Rosa Magnifica. Też świetna, a propos roku róży. Ale tą Rozę Magnifikę to już sobie odłożę na bok, bo przymierzam się do filmu o perfumach różanych. I jeszcze jeden produkt, który ja bym zaliczyła do tych dziennych, bezpiecznych. Dużo było o nich mowy w internetach. Ja byłam na tak, dużo ludzi było na nie. Dajcie szansę, bo Chanel nie ma wpadek. Moim zdaniem, ach, to jest naprawdę świetny akord. Oszczędzam po prostu, nie noszę tyle, ile bym chciała nosić, mogłabym je nosić jako perfumy dzienne. A do takiej białej bluzki, no po prostu, czy białawej, wręcz wymarzone. Mega profesjonalnie obwąchuję korek, inna sprawa, że mam katar. Kochani, teraz wybiorę taką ligę średnich perfum. Tu też będzie kilka takich perfum ważnych. Rewelacyjne perfumy. Jak zwykle jestem na nie do tych wszystkich chwalonych w internetach perfumach, perfum. Tak te są świetne. Prada Infusion d'Iris, wersja irysowa. Cała ta linia jest niezła, te są świetne. Chociaż nazwałabym je takimi perfumami do pracy. I myślę, że całą linię Prady można polecić po prostu w ciemno. Szczególnie polecam Prada Amber. No ale te też są rewelacyjne.
Bardzo się cieszę, że dostałam od Kasi flakonik. Kasiu, dzięki, zobacz, jak się flakonik przydał. Perfumy marki Estee Lauder, Pleasures. Ja mam jakiś limitowany flakon, no konkretnie edycja firmowana przez Gwyneth Paltrow, ale flakon tak rozpoznawalny, tak charakterystyczny. Polecam te perfumy jako takie może bardziej zaznaczające obecność, niemniej jednak stosowane w umiarze ciągle mogą być klasyfikowane jako perfumy dzienne. I teraz będą dwa Guerlainy. Mon Guerlain, no można nawet, ja tu mam tą wersję podstawową, może te flankery, na przykład woda toaletowa byłaby jeszcze lepszą opcją jako takie perfumy pośrednie. I powiem to, co już powiedziałam i widzę, inni podchwycili, one naprawdę świetnie pachną w kościele. Świetnie też pachną w kościele perfumy La Nuit Trésor. Nie wiem, jakoś tam się z tą wodzią, wonią kadzideł to tam wszystko miesza. No tak bywa. Taka moja uwaga, jeśli macie jakieś obserwacje w tej kwestii, to dajcie znać, które się sprawdzają. No i taki zapach. To jest troszeczkę unikalna rzecz, bo to jest ten pierwszy, pierwsza edycja perfum Mała Czarna. La Petite Robe Noire. Jeszcze zrobiona przez Thierry'ego Wassera i Delphine Jelk. Potem zaczął się ten pochód flankerów, ale ta wersja była moim zdaniem the best. Przyjazne, miłe perfumy. Jeśli nie przesadza się z dawkowaniem, myślę, że mogą być perfumami do pracy. Są sympatyczne. No i teraz kilka takich cięższych produktów. To może zacznę od Chloe wersja Intense, no bo to rzeczywiście są perfumy no, intensywne, do tego Chloe jest rozpoznawalna. I tu będzie kilka rozpoznawalnych produktów, ale no, moim zdaniem to są pewniaki. Wersja Intense, no świetne, świetne perfumy. Drugi hit współczesny, bo właśnie nie dodałam jeszcze tego, że inną kategorią jeszcze ważną, którą się kierowałam przy doborze tych perfum tutaj, było to, żeby to nie były perfumy ani bardzo stare, ale też bardzo modne, więc ani, ani takie totalne nowości, bo z nowościami tak jest, że one no, mogą się przyjąć, mogą się nie przyjąć, gdzieś przepadną na rynku. No natomiast to jest taka relatywnie nowa rzecz, nowoczesnym językiem pisana kompozycja zapachowa, która ma całkiem sporo flankerów. One zawierają tą, to podstawowe D N A tychże perfum, więc można zamiast tej wersji najbardziej rozpoznawalnej sięgać po flankery. Jakiś czas temu pokazywałam Wam niedrogie perfumy bardzo zacnej marki jubilerskiej, takiej robiącej drogie dodatki może bardziej niż jubilerskie, Montblanc Legend. To już taka wersja perfum bardziej otulających. Czy do pracy? Tak, ale już nie latem. Jak wspomniałam, mało nie przegapiłam marki Yves Rocher przy okazji właśnie studiowania tej popularnej perfumerii, w której wyszukiwałam właśnie dla Was perfum dostępnych obecnie na rynku i nie za bardzo modnych i nie za bardzo starych. Z tej linii właściwie każdy produkt jest wspaniały i godny polecenia i Mógłby być świetnym prezentem dla kogoś, kto naprawdę perfumy ceni, bo to jest niby linia średniopółkowa, ten Yves Rocher, ale no, te perfumy są znakomite. Prosty flakon, jak cudo. Zostały mi jeszcze trzy produkty, nie wiem od czego zacząć, to może od tego co najbliżej. Chcę Wam pokazać Angela, ale to nie jest produkt, który zalecam, po prostu nie mam flakonu. W każdym razie Angel miał kilka flankerów. Na pewno kojarzycie Angel Mousse, ale ja Wam proponuję perfumy Innocent. One mają ten najważniejszy rys perfum Angel, ale one są podane inaczej. Tam jest jakaś wzmocniona frakcja owocowa. Te perfumy są lżejsze, jakieś takie bardziej finezyjne. Także polecam, polecam Angel Innocent. One chyba w tej chwili są po prostu, taką mają nazwę, po prostu Innocent. Niemniej jednak na flakoniku jest ta słynna gwiazda, więc właśnie taka, jaką pokazałam. Taki wytłoczony oczywiście, jest to tylko motyw naniesiony na flakon. Więc dla przypomnienia właśnie te. I teraz dwa produkty, które są u mnie już długo i no w tej chwili flakony są troszeczkę zmieniane. Addict Diora, Eksplozja Wanilii. No świetne perfumy, ale bardzo właśnie rozpoznawalne, bardzo charakterystyczne i z tych takich, no może raczej na wieczór dla kogoś, kto pracuje w biurze na przykład, to niekoniecznie to, to są perfumy do biura, o tak, do chodzenia dla siebie, do chodzenia na spacer, a najlepiej na właśnie jakieś większe wyjścia. No i taki oto produkt Organza Givenchy. To też są perfumy z charakterem, też są wyraziste. Jeśli będziecie dzisiaj szukać tych perfum, to ten płyn będzie jasny. Mój taki się zrobił, bo tak się właśnie z perfumami dzieje. To też jest zapach z charakterem, ale nie wszechobecny, co jest jego wielką siłą. Poza tym, że jest, są to perfumy piękne. To by było na tyle moich propozycji takich właśnie perfum. Jeśli macie swoje typy w tej kategorii, to oczywiście polecajcie je tu w komentarzach. Na pewno ja będę czytała o nich więcej, poszukam, może no będę się rozglądała za nimi, może niektórych nie znam, może znam za słabo. Także z tych komentarzy na pewno będzie całkiem spory pożytek. Dziękuję za, Wam za uwagę. Wszystkiego pachnącego Waszymi ulubionymi perfumami. Pa, pa!